Wow, ale mamy szczęście. To sztabki złota. Teraz jesteśmy bogate. Tak, czekaj, moja sztabka ładnie pachnie. Może to wcale nie jest złoto. To czekolada? Jeśli tak, to daj mi spróbować. Nie, sama ją zjem.
Come on!
Masz swoją własną czekoladę. Właśnie, nie mogę się doczekać, kiedy ją zjem. O nie, to prawdziwe złoto! Myślę, że przeznaczę je na wstawienie moich połamanych zębów. Nie gadaj głupot. Wiem, jak się naprawia zęby, więc sama ci je wstawię. Otwórz buzię. Może nie powinnaś? Co to znaczy nie powinnaś? Już przygotowałam wiertarkę. Zrobię to szybko. Twoja sztabka złota akurat się przyda. Otwórz buzię. I jak? Czy złote zęby wyglądają fajnie? Rewelacyjnie! Mam fajny pomysł. Otwórzmy razem nasze klosze, ale nie patrzmy. Zamykaj oczy. Naiwna. Dała się nabrać na mój podstęp.
No!
Tylko nie papryczka, niech Diana to zje. A ja muszę mieć coś smaczniejszego. Raz, dwa, trzy, otwieramy. Wspaniale, mam czekoladową papryczkę. Kurczę, a ja mam prawdziwą, nie chcę jej. Ale musisz, masz pecha. A ja mam szczęście. Muszę szybko spróbować tej apetycznej papryczki. Ta czekolada wygląda przepysznie. Ja mam czekoladę, a ty masz papryczkę. Ale mi się poszczęściło. Mam farta, hurra! Może mnie poczęstujesz? Po co przed tobą taka pyszna papryczka? Spróbuj jej. Na pewno jest ostra. Ojej, wcale nie jest ostra. A w środku ma czekoladę. Dziwne, jeśli ja mam czekoladową papryczkę, to co masz? O nie. Co się stało? W mojej papryczce jest czekolada. Obawiam się, że twoja jest prawdziwa. Co? Nie wierzę! A pomóż mi, ratunku! Czyli to ja mam dziś szczęście. Już myślałam, że będę musiała się męczyć z ostrą papryczką. A to ja się męczę, to niesprawiedliwe. Pomocy, zaraz spłonę, proszę ugaś ten pożar. Dobra, dobra, akurat mam obok siebie szklankę z wodą. Trzymaj. Pomogło?
Okay.
Chyba... Jednak nie! Nie pomogło! Znowu płonę! Tym razem jest jeszcze gorzej! Zaraz przyjdę, czekaj! Zanim tu wrócisz, sama ugaszę ten pożar. Za pomocą zwykłego spryskiwacza. Już biegnę! Mam całe wiadro mleka specjalnie dla ciebie. Nie!
Dlaczego to zrobiłaś? Sama ugasiłam pożar. Teraz jestem cała w mleku.
Come on!
Popyt? Dziwna nagroda. Ciekawe, kto ma tę prawdziwą, a kto czekoladową. Myślę, że ja mam prawdziwy. Już mogę się nim bawić, ale super! Czyli mój jest czekoladowy. Muszę go szybko zjeść. Aj, to boli! Wcale nie jest czekoladowy. Szkoda, że nie widziałaś swojej miny. No to gdzie są smakołyki? Gdzie czekolada? Dziwne, spójrz, twój popyt też ma znak zapytania. Znak zapytania? Tak, jest na tym przycisku. Spróbujmy go nacisnąć, może wtedy pojawi się coś smacznego. Super, czekoladowa kola! A ja mam prawdziwą, też całkiem fajnie. Zgadzam się, mamy szczęście. Mogę pierwsza spróbować mojej coli? W końcu czekoladowa kola jest dość rzadka. Jest smaczniejsza niż myślałam. Co jest w butelce? Też czekolada? Tak, tylko że płynna. Płynna, ale nadal bardzo smaczna. Szkoda, że nie widzisz swoich czekoladowych zębów. Picie samej płynnej czekolady jest nudne. Lepiej zrobię z niej coś niezwykłego. Na przykład czekoladowy popyt. Będzie super. Nie uda ci się, to na bank nie wyjdzie. Tak? Myślę, że jesteś po prostu zazdrosna. Tylko spójrz. Wyszło! Na twoich oczach powstał ten czekoladowy popyt. Spróbuję. Jest taki pyszny, szkoda, że go nie spróbujesz. A mnie nie szkoda. Myślisz, że nie potrafię zrobić własnego pysznego popytu? To proste. Zamierzam zrobić go z Coca-Coli. Zobaczysz, to będzie najfajniejszy popyt ze wszystkich. Kola może zamarzać tak samo szybko jak czekolada. Dobra, gotowe. Ja też zamierzam zjeść pyszny popyt. Nie uwierzę, dopóki go nie wyjmiesz i nie pokażesz. Z łatwością, trzeba tylko wyjąć z foremki. Dobra, jak go wyciągnąć? Aj, co ty robisz? Dlaczego mnie uderzyłaś? Nie zrobiłam tego specjalnie, przepraszam. Nie złość się, tylko spójrz na mój popyt. Wow, wygląda smakowicie. Mogę spróbować? Spróbować? Tak, jasne. Spodoba ci się. Kiedy ty będziesz lizać mój popyt, ja szybko zjem twój czekoladowy. Słuchaj, miałaś rację, jest naprawdę dobry. Bardzo mi smakuje. Fajnie, że się ze mną podzieliłaś. Pomóż mi, proszę. Dobra, pomogę. I tak nie mam już smakołyku.
Jak śmiesz, złodziejko! Daj spokój, to był tylko żart. Hurra, to iPhone i to nowy! Skąd wiedzieliście, że to jest ten, który chciałam mieć? Ja też mam iPhone'a, ale jest dziwnego koloru. Nie wiedziałam, że istnieją brązowe iPhony. Wiem, to czekolada! Mamy wielkie szczęście. Spodoba ci się. Wiem, nie mogę się doczekać, żeby spróbować, jak dobrze smakuje ten iPhone. Coś mi mówi, że będzie pyszny.
Oh.
I rzeczywiście jest niesamowity. Szkoda, że go nie dostałaś. A tak przy okazji, jak się ma twój prawdziwy iPhone? Jakie pyszności! Mój iPhone? No, nieźle. Dzięki niemu też zjem coś dobrego. Spójrz, mogę sprawić, że smakołyki pojawią się na stole. O wow, to naprawdę działa! Jeśli raz się udało, uda się i teraz. Może zrobisz mi też pyszny poczęstunek? Nic cię to nie kosztuje. Nie, sama nie mam wystarczająco dużo smakołyków. Tylko jeden, proszę. A, no nie zjem karalucha. Niech Diana się nim zajmie. Diana, proszę bardzo, częstuj się. Nie, nie chcę karalucha. Zabierzcie go ode mnie. Fu, to okropne. W końcu zniknął. Teraz już nigdy nie wróci. Nie, nie, odejdź! Błagam cię, słabo mi zaraz zemdleję. Co z tobą? No, dostarczyłeś, a teraz wynocha. Dobra, tylko mnie nie zjadajcie! Co za tchórz. W porządku, bierzcie pudełka. Najwyraźniej zaczynamy od malowania domu. Nie mam ochoty sama zajmować się taką czarną robotą. Rączka, chodź tu. Zrób to szybko. Nikt nie pomaluje domu lepiej niż ty. Według mnie idealnie. A kości będą świetnie się prezentować jako dodatkowe ozdoby. Uwielbiam je. Ale to jeszcze nie wszystko. Mój przyjaciel pająk zaraz pobiega po domu i będzie tkał pajęczyny. Tak, aby mój dom wyglądał jeszcze bardziej złowieszczo. A te figurki umieszczę na dachu. Myślę, że idealnie pasują do mojego wystroju. Den, na kogo czekasz? Zaczynaj! Tak, najwyższy czas zacząć. Zdecydowanie będę potrzebował pomocy. Moi przyjaciele z podziemi pomogą mi pomalować dom.
Są już w drodze. Uważajcie, bo apokalipsa zombie może wkrótce się zacząć. Żartuję, żartuję, haha. To moi przyjaciele. Będą tylko malować dom. Mają kilka świetnych pomysłów. O takich. Na przykład odciski dłoni na ścianach. To przecież genialne. Super. To będzie malować dach. Do dzieła. Podrapcie się po głowie i zdecydujcie, jak go udekorujecie. Trawa. Świetny pomysł. Te wszystkie odcienie zieleni idealnie ze sobą współgrają. A znak wyszedł naprawdę niesamowicie. Chłopaki, nie zawiedliście mnie. Możecie wracać pod ziemię. Resztę zrobię bez was. Dziękuję. Temu domowi zdecydowanie brakuje charakteru. Fajnie będzie zabić okno deskami, wszędzie rozłożyć mech i inne zielsko, a do komina przyczepić stare kamienie. Przyda się też trochę grzybów. Muszę zrobić wszystko, by poczuć się jak prawdziwy zombie pod ziemią. Trochę pysznych smarków też nie zaszkodzi. O, rozmarzemy je tutaj. I jeszcze więcej smarków. Według mnie pięknie. A ja muszę zamontować zamek w drzwiach, który będzie miał oko na wszystkich. Fajnie będą też wyglądać kościste dłonie na krawędziach dachu. Teraz wszystko gotowe.
Yes!
Już skończyliście? A ja nawet nie zacząłem malować. Właściwie to najwyższy czas się tym zająć, ale zamiast zwykłej farby użyję krwi. Mam nawet urządzenie, które pomoże mi pomalować całą powierzchnię domu. Tadam! Wszystko gotowe. Następnym krokiem jest udekorowanie ścian nietoperzami. Moi przyjaciele, jesteście gotowi? Wspaniale! Teraz powiesimy kilka gotyckich latarni i postawimy ogrodzenie na dachu. Teraz mój dom wygląda jak prawdziwy zamek Drakuli. To niesamowite. Ojej, jestem taki nieuważny. Potrzebuję natychmiast innej skrzynki pocztowej. Myślę, że głowa jednej z moich przyjaciółek sobie z tym poradzi. Teraz trzeba ją tylko wykopać. Oto i ona. Posiedź tu przez chwilę, będziesz mi odbierać pocztę. Rączka szybko do mnie, zajmiemy się podwórkiem i zaczniemy od twojej budki. Mamy już wszystko, czego potrzebujemy.
No pospiesz się. A teraz musimy to wszystko posklejać. I u rączki będzie swój własny domek. Troszkę kleju i prawie gotowe. A teraz potrzebuję różnego rodzaju kamieni. Po to, żeby zrobić ścieżkę. Kolor tych kamyczków mi bardzo odpowiada. Następnie wykorzystam dynię. Zamierzam umieścić je dookoła domu. A tę czarną siatkę zarzucę na ogrodzenie. Jeśli umieszczę na niej pająki, będzie wyglądać jak prawdziwa pajęczyna. A te piękne martwe róże również będą rosły na mojej posesji. A jako skrzynki pocztowej użyję czaszki. Jej szczęka pomieści wszystkie listy, które do mnie przyjdą. Teraz ja! O nie, tylko nie słońce! Spadaj stąd! Ten znak zakaz słońca będzie główną ozdobą mojej posesji. A następnie ustawię moje ulubione czaszki. Tylko dopiję krew i ustawię je w formie piramidy. Wszyscy zdecydowali się zrobić skrzynkę pocztową w kształcie głowy nudy. Czerwona trumna to inna historia. Ma też mojego ulubionego nietoperza. Witam, mam dla ciebie list. I po co tak warczeć? Ja tylko wykonuję swoją pracę. O rany, nigdy wcześniej nie widziałem odciętej ręki na ramieniu. List dla ciebie. Myślę, że dam go temu szkieletowi tutaj. Nie musisz być taki agresywny. To straszne. Używanie głowy jako skrzynki pocztowej? Kto na to wpadł? Oto twój list. A, ona gryzie! Wreszcie sobie poszedł. A, znowu jest słonecznie. Muszę wracać do domu. Tu mnie słońce nie dosięgnie. Przy okazji to świetny powód, by udekorować wnętrze domu. Najpierw trzeba je pomalować. Następnie zabezpieczę się przed słońcem i powieszę czerwoną zasłonę na oknie. Dalej rozwieszę łańcuch świetlny z moimi najlepszymi przyjaciółmi. Nietoperzami, które również świecą. Ale to jeszcze nie koniec. Mam całą masę różnych nietoperzy, które zamierzam powiesić w całym moim pokoju. Czerwony dywan też się nada. Uwielbiam też lustra. Kiedy w nie patrzę, od razu myślę o mojej nadprzyrodzonej naturze. To naprawdę fajne. Więc lustro też by mi się przydało. No co za przystojniak. A spać będę w tej uroczej małej trumnie. Położę obok niej kilka moich ulubionych pluszaków. I zapalę świeczki. To się nazywa idealny pokój. Przyda się też stół. Postawię na nim fondue. Z tym, że nie wypełnię go paskudną czekoladą, ale moją ulubioną krwią. Pozwolę jej płynąć bez końca fontannie, a ja będę ją tylko podziwiać. Myślę, że wyszło świetnie. Najwyższy czas uczcić zakończenie remontu kieliszkiem krwi.
Na zdrowie, moi słodcy! Jak udekorować wnętrze mojego domu? Myślę, że na początek będę potrzebował kapsułki z wirusem zombie. To nada ścianom kolor, którego potrzebuję. A podłogę pokryję moimi ulubionymi deskami. Podłoga również musi być pokryta ziemią, z nią będzie mi wygodniej. Nie zaszkodzi też trochę mchu i muchomorów. Będą idealne. Wiecie, jak fajnie będzie pasował do mojego wnętrza blok ziemi z Minecrafta? Zobaczcie, jak odlotowo wygląda. Postawię na nim telewizor, obok niego krzesło, na którym będę odpoczywał, a na ścianie powieszę fotografię z moją ukochaną. Muszę też dodać kilka figurek i kamieni. Liany też nie zaszkodzą, wyglądają naprawdę fajnie na ścianach. Będę tu zajmować się moimi ulubionymi rzeczami. Jeść smakołyki i oglądać fajne kanały na YouTubie. Haha! Wszyscy oprócz mnie zdążyli udekorować domki. Ja też zacznę od malowania ścian. Muszę się zabezpieczyć maską przeciwgazową. Teraz możemy zacząć malować. No świetnie mi to idzie. Gotowe. Następny będzie czarny dywan oraz czarny stolik i szafka. Umieszczę je w rogach pokoju. Dalej potrzebuję czarnych tkanin na stół i krzesła.
Okay.
Tutaj postawię moją ulubioną maszynę do pisania. Lubię wymyślać historię w wolnym czasie. Czarna róża. Ciebie postawię o tutaj. Różne szkielety i kości. Świece i czaszki. To wszystko bardzo fajnie będzie pasować do mojego wnętrza. Pozostało tylko zapełnić szafkę. Moje moce mi w tym pomogą. Mój ulubiony czarny niedźwiedź
Huh.
i obraz skorpiona też na pewno znajdą miejsce w moim domku. I przydałoby mi się jeszcze kilka szkieletów. A na górze będzie siedział John. To mój przyjaciel pająk. Cześć!
Huh?
Nigdy nie można mieć za dużo kości. Można też troszkę udekorować okno. I obok powiesić tą wielką czaszkę. A dookoła okna rozwieszę kosteczki. Teraz można zająć się tym, co lubię. Wszystko gotowe, mam domek! Pa wszystkim. Ocencie mój dom. Mojego możecie nie oceniać. Wiem, że jest najfajniejszy. Witamy w challenge'u na Parara.
Witam wszystkich. Przed wami nowe wyzwanie kulinarne. Musicie udekorować tort. Alice pokaże wam tort, o jakim marzę, a wy postaracie się taki zrobić. Gotowi? Widzę, że tak. W porządku, do dzieła. Dobrze, zacznę od jajek. Prawda, babciu? Ojej, samo wskoczyło do miski. Wyciągnijmy wszystkie skorupki. Fuj, jajko jest takie obślizgłe. Pomogę ci, wnusiu. Tak się robi, widzisz?
Oh my.
Wiem, wiem, jestem najlepszą babcią na świecie, nie dziękuj mi. No to kontynuuję. Jedno jajko to za mało. Co tam dalej? Cukier? Tak mało cukru? Ależ babciu, to ciasto musi być słodkie. Bardzo słodkie. Dodam nieco więcej. Spróbuję.
What?
Dodałaś cały cukier? Tak, babciu. Wydaje mi się, że tak będzie lepiej. A ty co robisz? A, nalewasz mleka, więc zrobię to samo. Otwórz się! O nie, wszystko wylałam. Użyję tego, co zostało, nie martwcie się. No i gotowe. Babciu, a mogę pożyczyć swoją mąkę? A psik! O rety, jestem cała w mące. Spójrz, jestem brudna? O matko. Daj spokój, zaraz to naprawię. Lepiej? Dobra, co tam dalej? A, dodajemy mąkę. Teraz to porządnie wymieszam. Chociaż po co mi trzepaczka, można to zrobić rękami. Och, ta młodzież nawet nie wie, jak używać trzepaczki. Tylko w tych telefonach siedzi. Babciu, trzepaczki to przeżytek. Mamy przecież roboty kuchenne. Wymieszają wszystko za ciebie. To moja ulubiona maszyna. Robi wrażenie. A co tam u mnie?
Oh my.
Oj, prawie zapomniałam dodać kakao. Wnusia chciała tort czekoladowy, więc już się robi. To będzie najpyszniejszy torcik. Przelewam do miski i wkładam do piekarnika. Ojej, moje plecy. Muszę się oszczędzać. Póki tort się piecze, to ja tu trochę porobię na drutach. A ja coś sobie zjem. Chwileczkę.
Oh.
Te Oreo mogą mi się przydać do czegoś innego. Zrobię z nich okruszki, z których powstanie pyszna czekoladowa warstwa.
Wsypujemy do foremki i wracamy do ciasta. Przeleję je do miseczek i dodam kolorów. Mój biszkopt będzie nietypowy. Taki bardzo kolorowy. Wow, ale super! A teraz wlewam to wszystko do foremki. Chaotycznie. Nie będą to równe warstwy. Dzięki temu wyjdzie mi bardzo kolorowy torcik. A teraz hop do piekarnika. No i czekamy. Szefowo, a u ciebie co tam? Co za amatorki. Czas na moje arcydzieło. Patrzcie i uczcie się. Też pokoloruję moje ciasto. Użyję do tego celu kilku foremek. Do każdej wleję troszeczkę ciasta. Bądźcie gotowe, że moje biszkopty będą najlepsze na świecie. No robi wrażenie.
Oh.
O, kochana, trzymaj, bo zmarzniesz. Zrobiłam ci na drutach kocyk. O kurczę, przecież moje ciasto siedzi w piekarniku. Upiekłeś się? Co za zapach. Ojej, ostrożniej. Przepraszam, potrzebuję piekarnika. O, to i moje cudeńko. No i jak się podoba? Szefowo kuchni, proszę spojrzeć, czyż to nie jest wspaniałe? Jill, daj mi syrop. Potrzebuję go. Zrobię piękny, a co ważniejsze, ciekawy torcik. Syrop na miejscu, posypka też i królewna. O, mój biszkopt też jest na pewno gotowy. No i jak tam? Ojej, gorący parzy! Wygląda dobrze. Dodam tylko pastę z marshmallow. Ale najpierw muszę jej spróbować. Niebo w gębie. Jestem pewna, że spodoba się Alice. Porządnie wysmaruję biszkopt kremem. A z wierzchu dodam wszystkie moje zapasy słodyczy. Patrzcie, jakie piękne serduszko mi wyszło. Voila! To nie może się nie podobać. Nawet szefowa kuchni jest pod wrażeniem. Dziękuję.
Oh my
Ojej, ten tort jest naprawdę taki pyszny. Chcę go spróbować. Opanuj się, to dla Alice. Ojej, przepraszam. Oczywiście, że ten tort jest dla ciebie. Moje biszkopty też są na pewno gotowe. Rewelacja. Czas złożyć to w torcik.
Tylko spójrzcie, jakie kolorowe biszkopty.
Yummy.
Dodam też mój firmowy śnieżno-biały krem. A teraz za pomocą specjalnego noża wszystko rozsmaruję. I dodam kolejne warstwy. Całość ozdobię słodką posypką. Spójrzcie tylko, jaki apetyczny tort. Teraz dodam jeszcze jedno piętro.
Yummy.
No i wykończenie. Kolorowe syropy. Z ich pomocą zrobię piękną tęczę. Jest super! To idealnie dopełni mój tort. Doskonale. Jestem genialna. Wszystko gotowe? No to przejdźmy do degustacji. Ojej, jakie piękne torciki! Czy to roszpunka? Super! Muszę spróbować. Smaczna. A ciekawe, jak smakuje ciasto. Jest pyszne. Tak się cieszę. Kolejny niech będzie tort serduszko. Wow, cukierki czekoladowe, uwielbiam je. Ojej, jaki kolorowy. Nieźle, siostrzyczko. Wszystko dla ciebie. A to ciasto wygląda niesamowicie. Ta tęcza też jest jadalna? Palce lizać. Spróbuję tortu. Wow! Daję mu 10 na 10. Najbardziej spodobało mi się ciasto szefowej kuchni. Wiedziałam! Gratulujemy.